Ho, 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 ho! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Elidis. Mamy święta Bożego Narodzenia, a więc z okazji tej niezwykłej okazji chciałem powiedzieć Wam wszystkim kilka słów od siebie oraz od... E, co... Co to, by... co, co to było? No, nieważne. W każdym razie, jak mówiłem, mamy święta. Może nie są to białe święta, no bo za oknem raczej szaro, ale święta tak czy inaczej. Zatem z tej okazji chciałbym... Tak. Także tego, jak już mówiłem, święta. Święta to czas spokoju, radości, czas, kiedy mogę dokończyć zdanie. Nic? Skończył już? Świetnie. Zatem wszystkim wam... Próbuję, ale za każdym razem, jak tylko otworzę twarz, przerywa mi jakiś pajac w czapce. Nie, nie znam typa. Co to znaczy po prostu idź w to dalej? Jaka magia świąt! Nie mogę pracować w takich warunkach.
Ho, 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 ho! Teraz to czuję, czuję ducha świąt! Ho, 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 ho! Wysiłki Mikesa nie poszły na marne. Zatem teraz, naprawdę, wszystkim Wam życzę wesołych, pogodnych i spokojnych świąt. Wszyscy wiemy, że ten rok nie należał do najłatwiejszych, ale to już za nami. Zbierając się przy rodzinnym stole, pamiętajmy o przesłaniu stojącym za tymi świętami, o radości z nowej nadziei. Mając ją w sercach, wyglądajmy nie końca tego złego roku, ale początku nowego, dobrego, abyśmy w zdrowiu i szczęściu spotkali się znów za rok. Tego wszystkiego życzę Wam ja oraz cała ekipa Silbera. Wszystkim wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia!